Siemanko, z tej strony Pikachu i Squiddy, a dzisiaj będziemy grać w grę online. Czasami będziemy musieli kaszleć, ale dlatego, że jesteśmy trochę chorzy i kaszlemy. Tak jak teraz. No i ten, wpadajcie na kanały Pikachu Pokémon, Pikachu Games i Squiddy Pokémon. No jeszcze na kanały naszych kolegów, czyli Intro BG, Janko i Frank Heck. Na razie dobrze nam idzie.
Przynajmniej pobiliśmy ten rekord.
No przynajmniej pobijemy ten rekord. Ciągle od nowa zaczyna. No to też nie jest tak mega łatwe.
Ta czapeczka jest super. Ta czapeczka jest super.
Ta czapeczka to jest super.
I ogólnie poświęciliśmy się dla YouTube'a.
I ogólnie poświęciliśmy się dla YouTube'a.
Także tak to by nie nagrywaliśmy w ogóle.
Tak to by nie nagrywaliśmy w ogóle. No i znowu spadliśmy.
A ja na kanale Pikachu Games Pokażemy sobie kanał naszych kolegów.
Co na odcinku na kanale
Pikachu Game.
Pikachu Games pokażemy ten kanał naszych kolegów.
Oczywiście na YouTubie.
No oczywiście na YouTubie, bo gdzie inaczej.
I pokażemy wam cud, który dokonali. I dokonali cud w Minecrafcie.
No i pokażemy wam ten
Jeden odcinek.
jeden odcinek.
Dokonali cud, po prostu cud.
No gdzie dokonali po prostu coś tam.
Oczywiście w Minecrafcie.
No oczywiście w Minecrafcie, bo gdzie. Przepraszamy za te dźwięki, ale musimy.
Z jakiegoś tam odcinka gadaliśmy. Z jakiegoś tam odcinka o tym gadaliśmy.
No jakimś tam odcinku gadaliśmy o tym, że mamy hałasy, no bo ja nie będę już mówić, bo mówiliśmy to już wcześniej.
Po prostu oglądnijcie tamten odcinek.
No po prostu oglądnijcie tamten odcinek, tam mówiliśmy o tym, o wszystkim tam, czego jest tak głośno na przykład, czy coś.
Tam mamy wiele poziomów zrobionych.
No to może teraz przejdziemy do kolejnej gry. I kolejny odcinek wygląda tyle.
I możecie zobaczyć, że trochę poziomów zrobiliśmy.
No możecie zobaczyć, że trochę poziomów to porobiliśmy.
Na odcinku mieliśmy jakieś 30 albo 40, a tutaj mamy 130. W którymś tam odcinku z Hola mieliśmy 30 albo 40 poziomów, a tutaj mamy 132.
No na poprzednim odcinku z Don The Hall, no to mieliśmy 30
40
czy tam 40 tych
poziomów.
poziomów, a teraz mamy ten 132.
130. Więc trochę pograliśmy.
No, trochę pograliśmy.
Może za niedługo nagramy też Robloxa na komputerze.
No może za niedługo nagramy Robloxa na komputerze.
Ile zatrzymamy?
Na chwilę zatrzymamy. Dobra, już jesteśmy.
Wszystko mamy co?
Oczywiście mamo wszystko mam.
Ciebie. A nie, że ja cały czas ci szeptam do ucha. Czy mówisz Maja?
Jak na razie to nam dobrze idzie.
Że będzie bonusowy level.
Teraz będzie bonusowy level.
Że potem będzie.
No, potem poziom.
Że bardziej od ciebie, a nie tylko, że jak szepczę. Tak bardziej często.
No dobra, teraz mamy bonusowy level.
To wszystko od ciebie, nie że ja cały czas ci szeptam do ucha. To dawaj.
Dobra. To na dzisiaj kończymy ten odcinek. Jeśli chcecie tak więcej, to subskrybujcie kanał i dawajcie łapki w górę. To na razie, pa.